Toyota RAV cztery słynie z wysokiej niezawodności. Prosta konstrukcja silnika dwa zero o mocy stu siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych i momencie obrotowym dwieście osiem niutonometrów sprawia, że auto jest mało awaryjne i ekonomiczne. Toyota zużywa około sześć litrów benzyny na sto kilometrów. Hybrydowy napęd o pojemności dwa i pół litra Hybrid Dynamic Force o mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych zapewnia dobre osiągi. RAV cztery jest komfortowym i przestronnym suwem, idealnym dla rodzin. Wnętrze jest dobrze wykończone, a przestrzeń bagażowa wystarczająco duża na rodzinne wyjazdy. Wady? Kierowcy zgłaszają problemy z systemem inforozrywki w starszych modelach, zawieszanie się czy problemy z uruchomieniem. Problematyczna bywa skrzynia biegów. Warto zwrócić uwagę na jej działanie, szczególnie przy przełączaniu na bieg wsteczny oraz podczas spokojnego przyspieszania, aby uniknąć kosztownych napraw. A ty, co sądzisz o takim suwie?
Chcesz być na bieżąco z informacjami motoryzacyjnymi? Wejdź na motofaktor kropka p l i obserwuj nasze kanały w mediach społecznościowych.